W centrach zabytkowych miast stoją budynki, których mury nie wymagały i nadal nie wymagają renowacji lub remontu. Ich wiek to nierzadko 200, 300, a nawet więcej lat. Na trwałość budowli mają wpływ zastosowane materiały budowlane, ale także rodzaj i cechy użytej zaprawy murarskiej. Kiedyś stosowano wyłącznie zaprawy wapienne, później również cementowo-wapienne. Dzisiaj są to zwykłe zaprawy cementowe z domieszkami chemicznymi, znanymi na rynku pod nazwą plastyfikatory. Nawet najbardziej wytrzymałe kamienie i cegły szybko niszczeją, jeśli zastosowano zaprawę zbyt mocną i sztywną, która łatwo pęka pod obciążeniem. Podstawową regułą przy doborze zaprawy jest, aby wytrzymałość zaprawy na ściskanie nie była większa niż wytrzymałość cegieł. Im bardziej jest wytrzymała zaprawa, tym bardziej jest ona krucha. Ma na to wpływ duża ilość cementu tworzącego w zaprawie wytrzymałe, lecz mało odkształcalne i kruche wiązania. Im więcej wapna w zaprawie, tym bardziej zaprawy po ich związaniu są sprężyste, gwarantując lepszą pracę muru pod obciążeniem lub wskutek osiadania gruntu czy wahań temperatury i wilgotności otoczenia. Receptury tradycyjnych zapraw cementowo-wapiennych oparte są na proporcji objętościowej. W zaprawach murarskich cement oraz wapno są materiałami wiążącymi, a piasek jest wypełniaczem. Objętość cementu zawsze przyjmuje się za 1. Ilość użytego wapna zmienia się w zależności od wymagań, które zaprawa ma spełniać. Objętość piasku w zaprawie to około trzykrotność sumy objętości materiałów wiążących. Przykładowe oznaczenie zaprawy 1 do 1, 2 do 4 i 1 do 2 wskazuje, że na jej skład przypada jeden pojemnik cementu, pół pojemnika wapna oraz 4,5 pojemników piasku. W zależności od wymogów projektowych proporcje zaprawy mogą być różne. W pierwszej kolejności do pustej betoniarki wlewamy 2/3 wody potrzebnej do uzyskania prawidłowej konsystencji zaprawy. Następnie dodajemy składniki wiążące, a więc wapno i cement. Gdy wapno i cement dobrze połączą się z wodą i utworzą zawiesinę bez widocznych zbryleń, dodajemy piasek. Roboczą konsystencję zaprawy regulujemy przez dodanie pozostałej porcji wody. Należy zadbać o to, aby wszystkie składniki zaprawy utworzyły jednolitą masę. Służy temu odpowiednio dobrany czas mieszania zaprawy w betoniarce. Wapno poprawia urabialność zaprawy cementowej, dzięki czemu staje się ona plastyczna, łatwo się nią manipuluje i rozkłada na powierzchni cegieł.
Zaprawa z wapnem pozwala również na łatwe układanie pustaków i ich poziomowanie w stosunku do cegieł sąsiednich. Dobrej jej jakości zaprawa łatwo wyciska się spod pustaków, tworząc charakterystyczny wałeczek, który jest łatwo podcinany przez kielnię. Zaprawy cementowe mają zastosowanie tylko w szczególnych przypadkach. Zaprawa cementowa jest mało plastyczna, krucha i słabo utrzymuje wodę. Według rozpowszechnionej błędnej opinii wapno hydratyzowane miałoby być w tych zaprawach zastępowane przez domieszki chemiczne o charakterze napowietrzającym, popularnie zwane plastyfikatorami. Przy stosowaniu plastyfikatorów należy przestrzegać podstawowych zasad. Są nimi sprawdzenie współdziałania plastyfikatora z danym cementem oraz dochowanie dokładności dozowania. Dlatego stosowanie domieszek do zaprawy na budowie bez stałej kontroli laboratoryjnej jest obarczone dużym ryzykiem. Negatywne skutki nadmiernego napowietrzania zaprawy objawiają się nie w momencie murowania, lecz po kilku miesiącach, a nawet latach. Na tej budowie stosowano środek napowietrzający do poprawienia urabialności zaprawy cementowej. Po kilku tygodniach od zakończenia prac murarskich zaczęły pojawiać się charakterystyczne uszkodzenia muru, gdyż sztywna zaprawa nie łagodzi dostatecznie naprężeń powstających wskutek obciążeń, osiadania fundamentów, zmian temperatury i wilgotności. Po kilku latach sytuacja staje się jeszcze bardziej dramatyczna. Destrukcja muru jest tutaj już daleko posunięta. W tym przypadku co jakiś czas konieczne jest dokonywanie kolejnych napraw. Te kilka przykładów nie wyczerpuje tematu zapraw i ich właściwości. Murowanie na zaprawach wydaje się być stosunkowo prostą rzeczą. Większość zapraw ma podobną urabialność, lecz różną przyczepność do cegieł. W przypadku tej cechy zaprawy ważne jest nie tylko, czy zaprawa tworzy dobre połączenie z cegłą, ale również ile powierzchni cegły pokryte jest zaprawą i jak długo połączenie cegła-zaprawa pozostanie szczelne i nieuszkodzone. Patrząc na stare mury, ma się wrażenie, że cegły i kamienie zostały zatopione w zaprawie, stanowiąc szczelne połączenie. W przypadku zapraw z domieszkami napowietrzającymi, zaprawa szybko traci przyczepność do cegły. Czasami potrzeba na to kilku miesięcy, czasami dopiero po kilku latach pokazują się pierwsze uszkodzenia. Zaprawy cementowe są również bardzo kruche, stąd łatwo pękają. Wapno użyte w zaprawie pełni wiele funkcji. Poprawiając jej urabialność, retencję wody i właściwości wiążące, daje gwarancję szczelnego, elastycznego i trwałego połączenia murarskiego. Biorąc pod uwagę ryzyko związane ze stosowaniem na budowie domieszek do zapraw murarskich bez stałej kontroli laboratoryjnej, jedynym racjonalnym rozwiązaniem gwarantującym trwałość i długowieczność budowli są zaprawy cementowo-wapienne.